Waszmość pozwoli za mną. Proszę trzymać się blisko. W pałacu jest wielu dostojnych gości, których waszmość
Brzydzi.
nie powinien niepokoić.
Nie zostanę przyjęty z samego rana, a jest południe.
Spokój.
Su- słucham? Wiesz, z kim masz do czynienia, żołnierzu? Jestem Hereward drugi, książę Elander. Nie dość, że każe mi się tu stać jak
Visean esva en Novigrad?
Ja, Annen.
jakiemuś pedetowi, to jeszcze w czyim...
Tetategan en kalannes av evalu sar. Eptuson.
Można przerwać?
Zamiast przerywać, dołącz do rozmowy.
Rozmawialiśmy o neutralności, o tym, jak trudno ją zachować.
Mimo wszystko trzeba próbować.
Bo?
Bo mało jest spraw, którym warto służyć i jeszcze mniej ludzi. Tyle w tej kwestii. Możemy zmienić temat? Jestem już po rozmowie z cesarzem.
Mhm. I czemu cię wezwał?
Czyli nawet ty nie wiesz.
Nie, ale zgaduję, że chodzi o zwykłe wiedźmińskie zlecenie.
Mhm, na babołaki. Bywaj.
Do rychłego.
Nie śpieszno waszmości do czarodziejki?
Gloir en Art.